Cześć, tutaj Dawid Kosiński ze Spider's Web. Znajdujemy się właśnie w centrum Warszawy, gdzie będziemy testować PlayStation V R, czyli najtańszy i chyba najciekawszy headset do wirtualnej rzeczywistości, który jest na rynku. Wiele osób zastanawia się, czy poradzi sobie z instalacją tych gogli V R, ponieważ konkurencyjne gogle, takie jak H T C Vive oraz Oculus Rift, no są niestety dosyć trudne w instalacji, jest tam wiele elementów, wiele okablowania. Tutaj jest to o wiele prostsze. Z tych gogli idzie jeden kabel. Tutaj do tego kabla podłączamy drugi kabel do słuchawek. Ten kabel, później rozdwojony, idzie do takiej malutkiej skrzyneczki, która oczywiście jest dołączona do zestawu. Jej rozmiary są naprawdę małe i można ją schować za telewizorem i to jest naprawdę plus.
Najbardziej kłuje mnie w tej generacji rozdzielczość, tak? Ta rozdzielczość jest po prostu, no, odrobinkę za niska.
Rozdzielczość.
To nie jest tak, że to jest niegrywalne, prawda? No, ale gorzej.
Full H D na telewizorze jest ok, ale przed oczami już nie?
Tak, ale przed oczami jest, to jest zbyt mało, zdecydowanie. To powinno być cztery K, jeżeli nawet nie osiem K.
Mhm.
No Samsung mówi, że to powinno być nawet dwanaście szesnaście K i ekrany pięć i pół calowe o takiej rozdzielczości ma mieć gotowe na dwa tysiące dziewiętnasty rok, więc może akurat na drugą generację.
Bardzo możliwe. Nie jestem też przekonany, e, czy zwykły gracz po prostu no, potrzebuje takiego sprzętu, tak? Kiedy ma już telewizor, kiedy już może grać na tym telewizorze.
Mhm.
No być może jest to jakaś propozycja dla osób, które nie mają telewizora, na przykład nie mają miejsca w domu na telewizor, które mogą sobie wtedy zanurzyć się w ten świat mm, gier nawet w małym mieszkaniu. Ja właśnie widzę rozwój V R właśnie w tym kierunku, tak? Że z tego telewizora w końcu będziemy mogli zrezygnować. Uważam, że jeszcze ta generacja sprzętu nie, nie, nie osiągnie tego sukcesu, bo jeszcze nie jest na tyle dojrzała, prawda? Ja wiem, że w pierwszej generacji sprzętu raczej tego nie kupię.
Mhm. Mhm.
Yy, a ja zupełnie na odwrót, ja już wiem, że kupię ten sprzęt, mimo że też jestem niedzielnym graczem, gram właśnie w pięć, sześć, no góra dziesięć tytułów w roku przychodzę to naprawdę po godzinach, ale to urządzenie mi się podoba, moim znajomym się podoba, mojej dziewczynie się podoba, to jest coś nowego po prostu na tym smutnym rynku gier. I to nie jest drogie, to jasne, jak to odniesiemy do polskiej wypłaty, gdzie mediana to dwa tysiące dwieście złotych, a to kosztuje tysiąc osiemset plus kamera za dwieście, którą też trzeba dokupić, czyli tak, pamiętajmy, że jeżeli chcemy kupić gorszego H T C Vive'a, to wydajemy cztery tysiące złotych na same okulary i do tego musimy mieć kompa no za cztery pięć tysięcy również.
Trzeba o tym pamiętać.
A tutaj to działa, to działa dobrze, to jest tanie w porównaniu do konkurencji i może Marcin powiedział wcześniej, że, że ktoś może tego nie potrzebować, ale zastanówmy się, czy dwieście lat temu, czy sto pięćdziesiąt ktoś potrzebował samochodu i czy dziesięć lat temu ktoś potrzebował iPhone'a. Jednak same gogle i ta sama skrzyneczka, czyli ten zestaw, który kupujemy za niemal tysiąc osiemset złotych, nie starczą nam, żeby wejść w świat wirtualnej rzeczywistości. Oprócz tego musimy mieć jeszcze taką kamerkę PlayStation Camera, która nie jest dołączona do zestawu i kosztuje około dwieście złotych. Zatem samo wejście w świat wirtualnej rzeczywistości, oczywiście poza kosztem konsoli, wyniesie nas dwa tysiące złotych.
Ale mnie wkurza jedna rzecz. To jest ten kabel, ciągnie mnie po prostu w dół, nie mogę się od-, nie mogę się odwrócić.
Kabel.
Jeżeli naprawdę miałbym ten punkt odniesienia i mógłbym łazić po całym pokoju w wielkiej kuli, czy jak to będzie wyglądać, to wiedziałbym, że nie chcę dopuścić sytuacji, w której za chwilę ściągnę ze sobą konsolę, telewizor, pół sprzętu podłączo do, podłączonego do tego jeszcze wyrwę gniazdka ze ściany, bo to nie o to chodzi.
Mhm. Ale może lepiej wyrwać konsolę niż oddalić się gdzieś za daleko i spaść ze schodów. Może ten kabel to też jest jednak jakaś taka smycz dla naszego bezpieczeństwa, bo tak moglibyśmy sobie pójść w wirtualnej rzeczy.
No gdybyśmy tu spadli z tego czternastego piętra, to byłoby średnio.
Dokładnie, także, także wiecie, ja też, ja, ja też właśnie pierwsze, co bym, na, na, na co bym wskazał, to właśnie kabel, ale teraz sobie tak pomyślałem, że z drugiej strony jakbym miał pełną dowolność, to Bóg wie, gdzie w tej wirtualnej rzeczywistości bym zaszedł, ile, w ile mebli bym się nie, nie walnął i tak dalej.
Nikt by nie żałował, ale dlatego, dlatego uważam, że to też nie jest rozwiązanie takie do końca do domu, bo żeby w pełni odczuć wirtualną rzeczywistość, powinniśmy tak naprawdę mieć kombinezon taki dotykowy i powinniśmy też poruszać się w jakiejś sferze albo po specjalnym pokoju.
Dokładnie.
To byłby świetny sprzęt do nowoczesnych salonów gier, gdzie idziesz, masz przygotowane pomieszczenie, gdzie nawet możesz mieć czujniki pomontowane wszędzie, tak jak H T C Vive na przykład wymaga, gdzie naprawdę mógłbyś w pełni zanurzyć się w tej wirtualnej rzeczywistości i nie bać się o to, że zaraz potkniesz się o swojego psa.
Największy plus imersja, wejście do świata gry, to, że faktycznie jestem w środku. Największy minus? No nie powiem, że rozdzielczość, chyba jednak powiem, że kabel.
Mhm.
Ja powiem tak. Nie jest to rozwiązanie idealne, ale to najlepsze dostępne na rynku rozwiązanie wirtualnej rzeczywistości.
Jak widzieliście, również my mamy podzielone opinie na temat PlayStation V R, także tym bardziej ciekawi nas, jakie jest wasze zdanie o tym produkcie, czy zamierzacie go kupić i jakie macie obawy związane z wirtualną rzeczywistością. Dzięki wielkie, że oglądaliście nasz materiał i zachęcam was do subskrybowania Spider's Web oraz dawania łapek w górę.